Na początku września w Słomkowie Suchym uruchomiona została sortownia węgla. Pył zanieczyścił okoliczne sady. Mieszkańcy zgłosili się ze skargą do wójta gminy Wróblew. Podczas spotkania prezes firmy prowadzącej skład węgla zadeklarowała przeniesienie działalności w inne miejsce.
Tak, ale no to tylko jest, do telewizji mówią to, co my chcemy usłyszeć, a tak naprawdę no to Państwo widzicie, co tu się dzieje. No. Firma się rozwija i wszystko się ma ku temu, żeby jednak to, to zostanie tu.
Ta pani prezes y, powoływała się na to, że będzie rozwiązywać umowę z P K P, ale y, do wójta miało przyjść pismo od tej pani prezes i wójt mówi, że żadne pismo odnośnie rozwiązania tego nie przyszło. Więc wątpię, żeby to było rozwiązane.
Rzeczywiście do Słomkowa przyjeżdżają kolejne wagony. Średnio transport liczy dwadzieścia pięć wagonów, po sześćdziesiąt ton węgla każdy. Są rozładowywane kilka metrów od domu Krzysztofa Janiszewskiego. Na jego ziemię spływa błoto z pyłu węglowego, które po jakimś czasie doprowadzi do degradacji gleby. Pył zawiera bowiem związki siarki i chloru, które wyjaławiają ziemię.
Metale są pobierane niestety przez korzenia, przez korzenie roślin, przez yy, liście, no i roślina, pobierając to, yy, gromadzi to również w owocach, czy tak jak w przypadku ziemniaków w bulwach, i ten towar staje się całkowicie niezdatny do obrotu, należy go zutylizować, bo nie można go nawet sprzedać za parę groszy gdzieś na przemysł, bo nikt nam tego nie przyjmie.
Nie mają zgody, z znikąd nie mają zgody, a taka prawda, że tutaj mieszkam, mamy też ziemię i za dwa lata na tych naszych ziemiach nawet chwasty nie będą rosły. Proszę zwrócić uwagę, przy wszystkich kopalniach węgla, tam nawet drzewa nie chcą rosnąć. No co my zrobimy? No oni po siedmiu latach sobie odjadą, a my, a my z czym zostaniemy?
Wójt gminy Wróblew wystąpił między innymi do Inspekcji Nadzoru Budowlanego, Państwowej Straży Pożarnej i Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska o skontrolowanie składu węgla w Słomkowie Suchym.
Ponieważ cały czas upieram się, że nie jest to miejsce do tego typu działalności, do takiego zakresu działalności. Mieszkańcy mają prawo być zdenerwowani i stoję tutaj razem z nimi murem, że trzeba się jak najszybciej stąd wynieść.
Oficerowie z sekcji kontrolno-rozpoznawczej dokonali kontroli na terenie tego obiektu. Kontrola miała na celu sprawdzenie pod, pod, pod kątem przede wszystkim ochrony przeciwpożarowej funkcjonowania tego obiektu, sprawdzenie przede wszystkim też kompetencji, do kogo należy ochrona przeciwpożarowa tego obiektu, czy do najemcy, czy do właściciela tego terenu.
Wyniki tej kontroli będą znane w ciągu tygodnia. Składem w Słomkowie zainteresował się także inspektor nadzoru budowlanego. Choć przekaże sprawę z Sieradza do Łodzi, ma już pierwsze wnioski z oględzin.
Wzbudziło moje wątpliwości, bo się dziwię, żeby w obecnym czasie Jednoznacznie to wynika z naszej kontroli przeprowadzonej dzisiaj, że jest to samowola budowlana. I się dziwię, żeby na takim terenie i, i, i w takim po prostu stanie wykonywać taką samowolę budowlaną.
Samowolą budowlaną jest zarówno betonowy płot, jak i obiekty kontenerowe i waga. W ciągu miesiąca będzie wiadomo, czy możliwe jest zalegalizowanie tej samowoli. Z przedstawicielami firmy prowadzącej skład węgla nie udało nam się skontaktować. Na spotkaniu trzeciego września prezes odmówiła komentarza w tej sprawie.